Często się mówi, że piękne zęby to też droga impreza. A jaka jest prawda? Ile kosztuje wykonanie na przykład licówek?
<clears throat> No, na pewno nie jest to tanie rozwiązanie i tutaj też mamy kilka opcji, bo są licówki kompozytowe, są licówki porcelanowe, są licówki pełnoceramiczne. Wszystko zależy od tego rzeczywiście, jakim budżetem pacjent dysponuje. Pełnoceramiczne są najdroższe, najbardziej estetyczne też, najbardziej wytrzymałe. Średni koszt takiej pełnoceramicznej licówki w Warszawie to jest około dwa tysiące złotych za jedną licówkę, więc jak spodziewamy się, pomnożymy to przez ilość zębów, nie jest to tania rzecz. Natomiast yy, dzięki temu rzeczywiście jesteśmy w stanie zupełnie przeprojektować uśmiech, poprawić kolor, kształt, fakturę zębów, sprawić, że mm, pacjenci, którzy mieli problemy z uśmiechaniem, nagle uśmiechają się całymi dniami, są przeszczęśliwymi osobami.
Że chyba licówek nie zakłada się na wszystkie zęby, więc ile trzeba licówek, żeby mieć piękne górne zęby?
Tak, rzeczywiście licówek nie zakłada się na wszystkie zęby. Z reguły tak bezpiecznie dla uśmiechu, prawda, czyli jak się szeroko uśmiechniemy, no to pokazujemy od jedynek do czwórek, piątek i to są te zęby, gdzie spokojnie możemy założyć licówki. Na zęby tylne, czyli trzonowe, już jest to niebezpieczne, bo są dużo większe siły nacisku, czyli prawdopodobieństwo, że przy zagryzieniu taka licówka pęknie, jest duże i tam z tyłu ewentualnie można zrobić korony protetyczne, czyli jakby cały ząb jest wtedy osłonięty uzupełnieniem, czy to ceramicznym, czy, czy porcelanowym. Natomiast niejednokrotnie jest też tak, że cztery licówki, czyli zęby z przodu, dobieramy indywidualnie kolor, tak żeby te licówki się wkomponowały i nie wyróżniały się od zębów sąsiednich, jeżeli te pozostałe zęby są w porządku i co do nich ani klinicznie, ani estetycznie nie ma żadnych zastrzeżeń.